Zapraszamy na Low Carb Festival 2024, który dzięki Wam, niezależnie myślącej społeczności, stał się największym wydarzeniem o tematyce niskowęglowodanowej na świecie. Bracia Rodzeń. Zdrowie zaczyna się od wiedzy. Wiedzę znajdziesz w książkach Braci Rodzeń. Szczegóły na stronie www.braciarodzen.pl.
Ustaliliśmy, że będzie o diecie zachodniej, która jest lansowana usilnie, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, na całym świecie. Od Stanów Zjednoczonych zresztą się zaczęło, jak zwykle, wszystko to, co najgorsze. Więc będzie o niedoborach, ale na początek krótka informacja, bo o diecie ketogennej były same zalety. Więc jedną z większych jej zalet jest działanie neuroprotekcyjne. Skoro leczy lekooporne padaczki i niektóre nowotwory mózgu, no to musi działać neuroprotekcyjnie. Zaletą tej diety jest wysoka podaż antyoksydantów lipofilnych, fosfolipidów, cholesterolu, skwalenu, jeżeli ktoś tłuszcze rybne zalicza regularnie, skoniugowanego kwasu linolowego. To są składniki, które dzięki ewolucji nasz organizm zna od nie tysięcy, ale od dziesiątek tysięcy lat. Są rozpoznawalne przez odpowiednie receptory, są wykorzystywane. Butyrofilina, składnik otoczki kuleczki tłuszczowej, tłuszczu mlekowego, zapobiega stwardnieniu rozsianemu. Nie wiem, jak działa na stwardnienie rozsiane boczne, nie znalazłam takich publikacji. Więc dieta ketogenna to jest ogromne zagrożenie dla kilku rządzących światem grup interesu. Po pierwsze, dla globalistów, którzy chcą nam zafundować wielki reset. Mam na myśli ekipę Klausa Schwaba. Mam nadzieję, że im na to nie pozwolimy. Myślący ludzie to zagrożenie dla polityków, bo przecież nie chcę nikogo urażać, ale ciemną masą łatwiej rządzić i można w jednym zdaniu trzy kłamstwa sprzedać i uwierzą, jeszcze owacje zgotują. I zagrożenie dla Big Pharmy. Grupa interesu związana z Klausem Schwabem ma ogromne udziały w Big Pharmie i zrobią wszystko, żeby choroby najprzeróżniejsze generować. Kwestie prawne będą jutro o tej samej porze. Więc dieta zachodnia ma ze zdrowiem tyle wspólnego, co ja z baletem klasycznym. Z powodu wieku, nadwagi i problemów z nogami. Dobra, czyli wszystko jasne. O niedoborach białka mówił pan Mateusz Ostręga. Niedobory białka przekładają się na niedobory neuroprzekaźników. Niedobory białka to są zaburzenia, różne zaburzenia metaboliczne typu hiperglikemia, hiperfagia, niekontrolowany apetyt, no i prosta droga do otyłości, cukrzycy i wszystkich innych konsekwencji tychże schorzeń.
Zalecane spożycie białka na poziomie poniżej 15% energii, no to jest kpina ze zdrowego rozsądku. A był pomysł, żeby w wartości odżywczej żywności na etykietach w ogóle białka nie podawać. Wartość odżywcza, szanowni państwo, bez zawartości białka. Jutro wrócimy do tego wątku. W eksperymencie na myszach z indukowanym stanem zapalnym jelita wykazano, że dopiero przy spożyciu 30% energii z białka śluzówka jelita się regeneruje. Wszystkie pokolenia łowców, zbieraczy, mieszkańców tych niebieskich sfer, którzy żyją, dożywają w zdrowiu, dożywają długich lat, spożywają 25 do 30% białka, energii w postaci białka, przy czym zdecydowanie przeważa białko zwierzęce. No więc to jest zagrożenie dla Big Pharmy oczywiste. Od chorób przewodu pokarmowego zaczyna się ruina naszego układu odpornościowego. To się przekłada na nieszczelne jelito i schorzenia neurodegeneracyjne, neurologiczne, neurodegeneracyjne. Jeżeli organizm dostaje odpowiednie substraty, to jak było przedstawione w kilku co najmniej prezentacjach, w ciągu 2-3 miesięcy sam naprawia, bo wie co, gdzie, w jakich szlakach metabolicznych wykorzystać. Jeżeli nie dostaje tych substratów, no to nie ma cudów. Kolejnym składnikiem, którego totalny niedobór mamy w diecie tak zwanej zachodniej, to są antyoksydanty lipofilne. Ta dieta bazuje na tłuszczach roślinnych. One co prawda zawierają trochę witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, ale na etapie rafinacji i fosfolipidy i witaminy są wyautowane, bo powodowałyby zmętnienie. Oliwa z oliwek jest mętna, bo zawiera te składniki. Więc w olejach rafinowanych nie ma żadnych antyoksydantów, nie ma karotenoidów, nie ma tokoferoli, nie ma fosfolipidów czy skwalenu. Co prawda twierdzą lekarze, że najlepszym źródłem witaminy E jest olej słonecznikowy. Faktycznie zawiera jej dużo, ale nie o ilość witaminy E chodzi, tylko o proporcję witamina E w stosunku do wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. Pan doktor Dangel w swojej książce zamieścił tabelkę, jak dla poszczególnych tłuszczów jadalnych wyglądają proporcje witamina E w odniesieniu do miligramy witaminy E w odniesieniu do 1 grama wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. No i tutaj nic nie jest w stanie przebić tłuszczu mlekowego.
Olej rzepakowy ma zresztą całkiem niezłe te proporcje, z tym, że olej rzepakowy zawiera bardzo dużo kwasu alfa-linolenowego z trzema wiązaniami nienasyconymi, a ten utlenia się 100 razy szybciej niż kwas oleinowy. Więc olej rzepakowy na surowo w ilości jedna łyżka tak, ale nie w większej, co się zresztą reklamuje. Więc skutkiem niedoboru antyoksydantów lipofilnych są w zasadzie schorzenia neurologiczne, neurodegeneracyjne i nie tylko, wszystkie schorzenia metaboliczne. Błony komórkowe w naszym organizmie zbudowane są z białka i nasyconych kwasów tłuszczowych, które stanowią szkielet, sztywną taką strukturę. I w tą sztywną strukturę wbudowane są w postaci fosfolipidów kwasy wielonienasycone omega-6 i omega-3, które decydują o elastyczności, o płynności tych błon, o wnikaniu składników odżywczych do wnętrza komórki, czy wyciąganiu metabolitów z wnętrza komórki do środowiska. Wiadomo, że te kwasy są narażone na procesy oksydacyjne. Jeżeli nie mamy w diecie antyoksydantów lipofilnych, to peroksydacja lipidów, a w konsekwencji reakcji lawinowych dochodzi również do utleniania białek i każde komórki przestają prawidłowo funkcjonować. Antyoksydanty lipofilne przez długie lata były niedoceniane. No w tej chwili jest z nimi problem autentyczny, dlatego że wskutek wdrożenia około 20 lat temu tak zwanych wysokowydajnych technologii żywienia zwierząt, była o tym mowa, w paszach typu kukurydza czy soja z przeżuwaczy robi się trzodę chlewną, mówiąc wprost. W tych paszach nie ma kwasów omega-3, no więc siłą rzeczy nie będzie tych kwasów w wołowinie, nie będzie ich w mleku, nie będzie ich w jajkach i bez ryb albo bez suplementacji tranem nie mamy szans na zbilansowanie proporcji kwasów omega-6 do omega-3. Niedobory antyoksydantów lipofilnych dotyczą i mleka, i mięsa. Ja dostałam kilka tygodni temu maila z zarzutem, że w moich publikacjach jest informacja, że cholesterol obecny w produktach zwierzęcych się nie utlenia. A ktoś zrobił badania i wyszło, że się utlenia. I wszystko się zgadza. Więc odesłałam autora tego maila do roku 2012, 2014, bo moje prace pochodziły z tamtych lat. Wówczas, kiedy zwierzęta były żywione zgodnie z naturą, Zgodnie ze stanem zdrowia, bo przecież dieta nie tylko człowieka, ale i na zwierzęta dieta wpływa w sposób oczywisty. Wtedy się cholesterol nie utleniał, a w tej chwili jak zwierzęta nie otrzymują, to znaczy krowy otrzymują na tak zwanych stołach paszowych trawę, jako dekorację chyba do swojej diety, bo zjadają tej trawy 1/10, może 1/15 w stosunku do tego, co powinny.
Mamy zaszczyt zaprosić Was na niepowtarzalne i inspirujące wydarzenie, które odmieni Wasze życie. Czysta konferencja to nie tylko spotkanie, to podróż w przyszłość zdrowia, pełna energii i radości. To największa konferencja dla społeczności niskowęglowodanowej na świecie. Dołącz do nas na Low Carb Festival, organizowanym przez braci Rodzeń, gdzie światowi eksperci podzielą się z Wami najnowszymi odkryciami w dziedzinie psychiatrii metabolicznej. Już 21 i 22 września we Wrocławiu czeka na Was niezapomniana podróż do lepszego zdrowia i pięknego życia. Do zobaczenia.
Wysokowydajne technologie są świetne. Hodowcy bydła zawsze powiedzą, że to jest super metoda. I ja zawsze wtedy zadaję pytanie, to dlaczego poczciwa nasza mućka żyła kiedyś lat 20, a teraz po 4 idzie do wybrakowania? Bo takie zdrowe są te diety. Profesor Krzyżewski z Instytutu Genetyki Hodowli Zwierząt już kilkanaście lat temu pisał, że żywienie przeżuwaczy soją i kukurydzą prowadzi do stłuszczenia wątroby, do stanów zapalnych, a to przekłada się na jakość mleka i na jakość mięsa wołowego. Mięso wołowe jest najbardziej podatnym na utlenianie spośród wszystkich rodzajów mięsa. Ale do tego jeszcze wrócimy. To wynika z diety zwierząt, z niedoborów związków mineralnych, niedoboru mikroelementów, które są w trawie, są w paszach, są w sianie, są w kiszonkach, ale nie ma ich w kukurydzy i nie ma ich w genetycznie modyfikowanej soi, bo praktycznie rzecz biorąc innej soi nie stosuje się ani w żywieniu zwierząt, ani w produkcji żywności wysoko przetworzonej. I ten argument z jakością mięsa jest wykorzystywany w celu jego dyskredytacji. Jest to moim zdaniem świadome i celowe działanie. Świadome, celowe i zamierzone. Jest Kochani, robaki już jemy. To znaczy nikt nam nie poda robaka. Zostanie zmielony i jako doskonałe źródło białka. Jest podobno, nie zweryfikowałam tej informacji, dostałam od mojej studentki z Berlina, byłej studentki z Berlina informację, że w kawach tych z najwyższej półki mielonych kawy są wzbogacone w cenne, bezcenne białko z robaczków. Więc mówię o tym, nie musimy kupować mielonej kawy, możemy kupić w ziarkach. A tak na marginesie to na rynek polski uczciwi Niemcy produkują kawę mieloną, w której 40% to jest palona kukurydza. To też jest informacja od mojej byłej studentki. A jako pocieszenie na rynek białoruski czy ukraiński mielona kawa zawiera 60% mielonej kukurydzy. Wątpliwe pocieszenie. Wątpliwe pocieszenie. Więc aktualnie jest ponad 40 publikacji, w których wykazano, że mięso równa się nowotwory jelita grubego. Żałuję <laughs> czasopismo, w którym publikowałam, chwilowo wstrzymane, bo uczelnia pada, ktoś ją przejmuje, ale na pewno te prace będą opublikowane. Myślę, że jeżeli nie do końca tego roku, to do wakacji na pewno. Więc na siłę udowadnia się, jakie to mięso jest szkodliwe. Mianowicie pacjenci szpitali, czyli ludzie z problemami, niemałymi, bo kto trafia do szpitala? No wiadomo, że niezdrowy. Wypełniają ankietę i wylicza się korelację. No każdy dietetyk wie, że wyliczenie korelacji nie jest dowodem naukowym, trzeba jeszcze wskazać przyczynę. Więc rzekomą przyczyną zwiększonej zachorowalności na raka jelita grubego przy spożyciu czerwonego mięsa jest żelazo. O tym, że żelazo jonowe, tu jest odrobina prawdy, to zawsze trzeba szukać drugiego dna. O tym, że żelazo jonowe, które jest obecne w warzywkach, w suplementach, w jajkach, stosowane jest u osób, które muszą mieć fortyfikowane żelazo z powodu anemii, że żelazo jonowe wchodzi w reakcję Fentona i generuje lawinę wolnych rodników, się nie pisze. Więc winne jest zawsze to, co trzeba zdyskredytować. Z żelazem jonowym z żelazem hemowym sytuacja wygląda w ten sposób, że jako żelazo hemowe wnika do komórek i nie może wywoływać reakcji Fentona i generować wolnych rodników. Ale ponieważ mięso jest przechowywane tygodniami, jest nastrzykiwane wszystkim, co się da, zaraz powiem czym, To po 4 tygodniach, bo wołowina ma okres przydatności do spożycia aż 4 tygodnie, żelazo może się z hemu uwolnić. I to żelazo uwolnione z hemu rzeczywiście może w reakcję Fentona wchodzić i generować reakcje wolnorodnikowe. Powstają w dużej ilości wolnego rodnika hydroksylowego, który jest najbardziej zjadliwy ze wszystkich. Co prawda ma bardzo krótki okres trwałości, ale jest najbardziej szkodliwy ze wszystkich wolnych rodników tlenowych. I w ten sposób pranie mózgów, zwłaszcza dla lekarzy, bo autorami tych publikacji są profesorowie nauk medycznych i farmacji. Muszę przyznać, że niektórzy są uczciwi, bo piszą, że sponsorowane przez koncern. <laughs> Więc po przeanalizowaniu tych prac, takim szczegółowym, no zajęło mi to ponad 2 miesiące. Wyszło na to, że nie mięso koreluje, nie spożycie mięsa koreluje, tylko spożycie mięsa przetworzonego. Przetworzonego, w którym oprócz wołowiny może się wszystko znajdować. Że ta zależność w przypadku badań amerykańskich jest oczywista, a w Europie niekoniecznie. Skąd te różnice? Jeżeli mięso jest nastrzykiwane i leży 4 miesiące, nastrzykiwane jest soją w ilości nie więcej niż 4%, bo w przeciwnym razie ma posmak grochówki. Kupiłam kiedyś taki schab. Kot tego nie tknął. Nastrzykiwane jest fosforanami w ilości nie większej niż 2%, bo ma posmak metaliczny. Nastrzykiwane jest błonnikiem, który wiąże wodę. Każdy z tych związków, którym jest nastrzykiwany, 1 gram wiąże 10 gram wody. Więc to, co kupujemy, zawiera 100% mięsa i najczęściej 80% dodanej wody. Ponieważ takie rozcieńczone mięso bardzo szybko traci kolor, więc musi być dodatek beta-karotenu, żeby była barwa. Jeżeli kupujecie Państwo, ekspedientka wyjmuje z folii, no to widać, że jest wyraźny marchewkowy kolor. Co się z takim mięsem dzieje? Jedyna publikacja w wydaniu autorów z Hiszpanii. To mięso ulega karbonylacji, czyli cukry wchodzą w reakcję z białkami. My tych związków karbonylowych nie trawimy. Reakcja Maillarda. To mięso ulega utlenieniu, a utlenione białka również nie są przyswajalne przez nas.
I jego wartość odżywcza spada w zależności od tego, czy tydzień, dwa, czy trzy, cztery jest przechowywany. Oczywiście w kontrolowanej atmosferze, zafoliowany w niskich temperaturach. Jego wartość odżywcza spada od 20 do 60%. To by było nic, po prostu mniej warte, ale wszystkie związki, które powstają, produkty utlenienia, karbonylacji, produkty nitrozowania w wędlinach są szkodliwe. Jest taka powszechna opinia, że nowotwory trzustki są związane z nadużywaniem alkoholu i z nadmiarem cukrów. Nie wiem, czy Państwo podzielacie tą opinię. Okazuje się, że niekoniecznie. Ditirozyna, która powstaje właśnie wskutek obróbki technologicznej mięsa, jest główną przyczyną zaburzeń w funkcjonowaniu trzustki. 7 moich znajomych w wieku od 46 do 68 lat zmarło w ciągu 2 lat na raka trzustki i żaden z tych panów nie nadużywał alkoholu, ale wszyscy bez wyjątku jedli poza domem.